Jesteśmy tu dziś, żeby przedstawić Państwu kilku prawdziwych bohaterów. Każdego dnia dbają oni o to, żeby butelki, puszki, opakowania szklane i słoiki znalazły się bezpiecznie w rozlewniach i innych miejscach ich przeznaczenia. Tylko w ciągu jednego dnia największy producent napojów rozprowadza ponad miliard butelek na całym świecie. A gdyby postawić na sobie wszystkie puszki po napojach zużywane w ciągu roku w Niemczech, ich wysokość odpowiadałaby trzykrotnej odległości do Księżyca. Ale nie mówimy tu tylko o napojach orzeźwiających. Butelki na wino, puszki na piwo, słoiki do kremów, ta lista nie ma końca. I wszystko to musi być jakoś transportowane. A jeśli coś się nie uda? Jeśli używasz kartonowych opakowań, musisz brać wszystko pod uwagę. Słońce, deszcz, złe drogi, wilgoć. Wszystkie te czynniki powodują osłabienie wytrzymałości kartonowych opakowań. Najpierw stają się miękkie, potem tracą stabilność, a w końcu ulegają zniszczeniu. Nasz przyjaciel zadaje sobie pytanie, czy nie ma jakiegoś innego, sprawnego i efektywnego sposobu transportu, jak na przykład skrzynki na butelki. Przyjaznego dla środowiska, wielorazowego użytku, wykorzystującego surowce z recyklingu, a także efektywnego i łatwego do monitorowania. Nie ma sensu dalej szukać. Spójrz na system Pull firmy Cartonplast. Mamy tu bohaterów, którzy zadbają o najlepszą opinię wśród Twoich klientów. To są bohaterowie Cartonplast. Ale Cartonplast ma nie tylko konieczne zasoby do wykonywania zadań, lecz posiada również kompleksowy system pull. Dla Państwa jako producenta opakowań wszystko jedno, butelek, pojemników czy puszek, oznacza to, że dzwonicie po prostu do Cartonplast, a my dostarczamy przekładki, stelaże i palety bezpośrednio do Waszej wytwórni, dokładnie na czas, w sprawdzonej jakości i gotowe do transportu. Nie musicie się Państwo martwić magazynowaniem, planowaniem terminów czy kupowaniem na zapas. Pytacie się Państwo o inne korzyści? Voila! Po dostawie do Waszego odbiorcy zabieramy przekładki, stelaże i palety celem ponownego ich użycia. Sortujemy przekładki, te nadające się do użycia myjemy, bardzo zabrudzone zostaną poddane fachowemu czyszczeniu, a uszkodzone skierowane do recyklingu. Czyszczenie odbywa się w profesjonalnych maszynach myjących wyposażonych w zintegrowany system suszący. Jakość wody w maszynach myjących jest nieustannie testowana w naszych laboratoriach, żeby upewnić się, że tylko czysta woda o neutralnej wartości pH trafi do ścieków. Po czyszczeniu wszystkie przekładki są jeszcze raz kontrolowane i sortowane, zanim znowu trafią do klienta.
Jak widzicie, Cartonplast ma globalną sieć centrów serwisowych, które umożliwiają nam skrócenie dróg transportu i uniknięcie zbędnych przebiegów. Ponadto klienci na całym świecie mogą czerpać profity z naszego systemu PULL. Nieważne, czy znajdują się w Europie, Północnej Ameryce, Południowej Ameryce, Afryce czy Azji. Dodatkowo możemy stworzyć dla Państwa kompletny system serwisowy odpowiadający Waszym specyficznym wymaganiom. W porównaniu do innych rozwiązań system Cartonplast Pull redukuje emisję CO2 o około 67%. Serwis Cartonplast jest tak niezawodny, że możecie się Państwo zająć wreszcie ważniejszymi sprawami. I to możecie dostać na piśmie. Wszystkie odpowiednie certyfikaty ISO są dowodem naszych wysokich standardów jakościowych. Transparentność ma dla nas największe znaczenie. Nasze nowoczesne rozwiązania IT w systemie PULL umożliwiają dokładne śledzenie każdej przekładki, palety i stelaża w ramach naszej działalności. To dlatego tak wielu klientów wybiera nasz system. Obecnie posiadamy 45 milionów przekładek, które rotują 130 milionów razy w roku. Ilość oszczędzonych przekładek pokrywa powierzchnię 20 tysięcy boisk futbolowych. Proszę pomyśleć, ile surowców zostanie oszczędzone przez użycie opakowań wielorazowego użytku. A korzystanie z naszego zamkniętego systemu myjącego w maszynie oszczędza ponad 2,6 miliona litrów wody w porównaniu z innymi rozwiązaniami. Nawiasem mówiąc, produkcja przekładek z polipropylenu generuje najniższą zawartość CO2 w całym sektorze obróbki plastiku. Dodatkowo korzystanie z plastikowych przekładek oszczędza w jednym cyklu 100 ton papieru, co jest ekwiwalentem 1700 drzew. Umożliwia to wyjątkowa trwałość naszych produktów. Reasumując, z Cartonplast macie Państwo same korzyści. Zaufajcie efektywnemu, higienicznemu, przyjaznemu dla środowiska, niezawodnemu i minimalizującemu koszty systemowi PULL jako rozwiązaniu problemów transportu waszych opakowań. Ponadto system PULL firmy Cartonplast uwalnia nie tylko kapitał dla nowych inwestycji w waszym podstawowym biznesie, ale gwarantuje też nieprzerwane jego utrzymanie, przez co pomaga zminimalizować ryzyko biznesowe. Wszystko jedno kiedy i gdzie. Cartonplast może zaoferować Państwu najlepsze rozwiązanie na całym świecie, jako system standardowy albo skrojony do Waszych potrzeb.